Panie pośle, budownictwo mieszkaniowe w Polsce, za czy przeciw?
Ja jestem za tym, żeby wszystkie formy promować, bo musi być trochę społecznego, musi być trochę komunalnego, ale musi być też wsparcie. Niższe stopy procentowe i większa podaż gruntów dla normalnego budownictwa.
A podatek katastralny, co pan o nim myśli?
Generalnie co do zasady jestem kierunkowo za, ale on nie może być za wysoki, bardzo płynnie wprowadzany i nie od ilości mieszkań, tylko od wartości.
Z kolei to, co mieliśmy niedawne doświadczenia, dopłaty do kredytów hipotecznych.
Przeciwko jestem temu, bo one zawsze zwiększają popyt, a nie zwiększają podaży, czyli następuje wzrost cen.
A ograniczenie wolności może takiej banków dotyczącej stosowania dowolnych marż, no ten WIBOR ustalany przez banki, właściwie tak można powiedzieć pośrednio. Czy banki mają w Polsce zbyt silną pozycję i czy tutaj pan widzi jakieś pole do ograniczenia tego i czy to powinniśmy to zrobić?
Banki nie mają zbyt silnej, tylko mają dominującą, bo nie ma na przykład rynku kapitałowego, nie ma innych form pożyczania pieniędzy. Nie mówię tylko o ludziach, ale o firmach. W związku z tym natomiast powiem panu, no najgorszym problemem jest to, że są zbyt wysokie stopy procentowe i dlatego ludzie nie są w stanie otrzymać kredytu.
A te stopy procentowe w takim razie są utrzymane sztucznie na takim wysokim poziomie, czy to jest jednak konieczność?
Uważam, że mogą być jeszcze obniżone i sądzę, że na lipcowym posiedzeniu będzie obniżka stóp.
Oczekujemy tego wszyscy. W takim razie dziękuję bardzo.